Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Luty w końcu przyniósł przełom na rynku budowy domów prywatnych. Brawo dla naszego widza, który naprowadził nas na powody opóźnienia tych zamówień. Zobaczymy, na ile one wzrosną w lutym, a musi ich być co najmniej dwa razy więcej niż w ubiegłym roku, żeby nadrobić te styczniowe opóźnienia. Być może ten szczyt zamówień potrwa dłużej, na przykład do końca marca. Proszę Państwa, dla małych firm zamówienia na budowy domów prywatnych są bardzo ważne, nawet jeżeli są to firmy, które domów nie budują. Od kilkunastu lat, jak śledzimy rynek budowlany, to rosnące zamówienia na budowy domów jednorodzinnych zawsze przynosiły wzrost zamówień z prywatnego rynku, począwszy od robót ziemnych po ogrodzenia. Ostatnie lata dużego spadku tych zamówień przekładały się na fatalnie niskie inwestycje prywatne. W ubiegłym roku zamówienia publiczne i podwykonawcze stanowiły prawie połowę wszystkich zamówień dla małych i średnich firm. Taki stan bardzo uzależniał firmy od prac podwykonawczych. W tym roku również silne będą inwestycje publiczne, dodatkowo wzrośnie rynek budowy mieszkań komunalnych, ale liczymy, że prywatny rynek również się poprawi. Razem ma to dać wzrost koniunktury w budownictwie względem ostatnich lat, pomimo spowolnienia inwestycji deweloperskich. Deweloperzy mają już swoje kłopoty związane z nadpodażą wyprodukowanych mieszkań, więc hamują i przeciągają nawet trwające w tej chwili budowy. I jeszcze ważna sprawa, ocieplenie powoduje, że firmy chcą jak najszybciej wejść na rynek po dość długich przestojach. To powoduje konkurencję cenową i w rezultacie spadek cen usług. W lutym widzimy to wyraźnie w większości branż. Tak więc po styczniowych podwyżkach no, idzie wyraźnie korekta cen usług. Zapraszamy Państwa na wiadomości i w drugiej części powiemy, które branże budownictwa idą jak burza od początku roku, a które mają poważne kłopoty. Zapraszam. Początek lutego przynosi w budownictwie obraz rynku, który nie jest słaby, ale wyraźnie spowolniony i przesunięty w czasie. Zamówienia są, jednak w dużej mierze dotyczą one dopiero wczesnej wiosny, co powoduje niedobór bieżących zleceń i presję na ceny oraz płynność finansową firm. Najlepszą sytuację od początku roku notują branże instalacyjne, wodno-kanalizacyjne i gazowe oraz elektryczna, a także wykończeniówka. W lutym dołączają do nich stolarka budowlana oraz budowa domów prywatnych. Zainteresowanie domami jednorodzinnymi wyraźnie wzrosło na początku miesiąca, choć po bardzo słabym styczniu trudno jeszcze jednoznacznie ocenić skalę poprawy.
Szczyt zamówień w tym segmencie powinien potrwać do połowy, a nawet do końca marca, między innymi ze względu na opóźnienia w decyzjach o warunkach zabudowy. Zdecydowanie gorzej wygląda sytuacja w branży ogrodzeniowej, brukarskiej oraz elewacyjno-ociepleniowej, gdzie liczba zamówień spadła nawet o połowę w stosunku do średniej rocznej. Negatywnie na rynek wpływają również ferie zimowe, które tradycyjnie ograniczają liczbę zapytań, realizacji oraz zakupów materiałów budowlanych. Regionalnie nadal dominuje województwo mazowieckie, szczególnie okolice Warszawy. Jednocześnie widoczny jest przełom w województwach lubuskim, zachodniopomorskim i pomorskim, gdzie liczba nowych inwestycji przekracza średnią roczną. Najtrudniejsza sytuacja utrzymuje się w województwach opolskim, lubelskim i świętokrzyskim, gdzie nowe inwestycje spadły nawet o połowę w stosunku do średniej w roku. Na rynku pracy obserwowany jest chwilowy spadek liczby kandydatów, choć firmy nadal najczęściej poszukują wykończeniowców, instalatorów wodno-kanalizacyjnych i gazowych oraz murarzy i cieśli. Jednocześnie rosną koszty pracy i ubezpieczeń społecznych, co przy ograniczonych możliwościach podnoszenia cen powoduje dalszy spadek marż. Są to marże już najniższe od kilkunastu lat. Podsumowując, luty pozostaje trudnym miesiącem dla branży budowlanej. Firmy koncentrują się głównie na przetrwaniu i pozyskiwaniu zleceń na najbliższe tygodnie. Realna poprawa koniunktury i sytuacji finansowej spodziewana jest dopiero wraz z nadejściem wiosennego szczytu sezonu. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się rynkowi pod kątem udziału branż budowlanych w tym rynku, nawet tak z perspektywy od początku roku, bo od początku roku jest kilka branż, gdzie zgłaszanych do firm inwestycji jest więcej niż średnia w roku. To branże instalacyjne, wodno-kanalizacyjna, gazowa, elektryczna i wykończeniowa. W lutym dołączają do nich stolarka budowlana i w końcu budowa domów prywatnych, na które długo już czekaliśmy. Zamówień na domy prywatne na początku lutego było sporo, ale po bardzo niskiej koniunkturze w styczniu trudno w tej chwili ocenić, na ile to podniesie ten rynek. Do połowy marca, a może nawet do końca marca, ze względu na opóźnienia w decyzjach W Z, potrwa szczyt zamówień na domy prywatne w tym roku.
I popatrzmy, jak te zamówienia na domy prywatne wyglądają od początku roku. Widać, że wyraźnie słabiej niż w ubiegłym roku, ale nie jest to tak duży spadek, żeby nie dało się go nadrobić. No zobaczymy, ile w lutym tych zamówień na domy prywatne będzie. Czy naprawdę ten wskaźnik się podwoi, bo tak by musiało się stać, żeby tych zamówień było więcej, w, przynajmniej w tym szczycie sezonu, niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bardzo duży spadek zamówień jest za to w branży ogrodzeniowej. Słaby rynek jest także w ociepleniach i branży brukarskiej. Zmiana pogody i nadchodzące ocieplenie może w końcu wyłoni zamówienia bieżące, a nie tylko te, które są do realizacji wiosną, czyli praktycznie co najmniej za miesiąc, dwa. Dość niepokojący jest spadek zamówień publicznych i podwykonawczych przy jednoczesnym stałym poziomie zamówień prywatnych. Te proporcje na razie wyglądają korzystniej niż w ubiegłym roku, bo my uważamy, że jeżeli rynek prywatny rośnie, to daje to pewną stabilizację, zwłaszcza małym i średnim firmom. Jak popatrzycie Państwo prawy górny róg tej tabeli, to widać, że zamówień publicznych i podwykonawczych jest w tej chwili około trzydzieści siedem procent. Jest to mniej niż w ubiegłym roku, gdzie ten wskaźnik przekraczał już czterdzieści procent, a więc można powiedzieć, że tych zamówień prywatnych nawet jest trochę więcej. Popatrzmy jeszcze na inną tabelę. Tak wygląda rynek budowlany w tej chwili w lutym. Jest on troszeczkę słabszy niż w styczniu, ale rynek prywatny widać w niedużym stopniu, ale rośnie, a rynek podwykonawczy i ten publiczny spada. W tabeli poniżej dokładnie widać, jakie to są proporcje, jakie to są udziały. No i generalnie można powiedzieć, że rośnie rynek w branży budowlanej, tej ciężkiej, i rynek wykończeniowy, natomiast ciągle jest słaby rynek terenowy i on cały czas spada w stosunku do średniej w roku. No i tak jak powiedziałem, to samo dzieje się, jeżeli chodzi o rynek podwykonawczy i publiczny. Rośnie w takim tempie około trzech do czterech procent rynek prywatny i to jest jakaś pozytywna zmiana. No i jeszcze popatrzmy na ryzyka w poszczególnych branżach, bo po bardzo dużym odpływie chętnych do pracy, jaki mieliśmy pod koniec stycznia i początku lutego, tutaj przyczyną są ferie, za chwilę to pokażę, Znowu wzrosło ryzyko prowadzenia działalności budowlanej. No, brak ludzi do pracy jest widoczny we wszystkich branżach i trudno dzisiaj wyłonić branżę bez tego typu problemów kadrowych. Tym bardziej, że popyt na specjalistów no, znowu rośnie. Najbardziej ryzykowną jest branża ogrodzeniowa, która dodatkowo boryka się z niską rentownością swoich prac. Za to w branży robót ziemnych są poważne problemy ze wzrostem kosztów pracy. Popatrzmy jeszcze chwilkę, jak wygląda rynek pracy. Liczba osób, które poszukują pracy w budownictwie, wyraźnie się zmniejsza. No, prawdopodobnie, tak jak powiedziałem wcześniej, przyczyną są ferie, bo dotyka to głównie województwa, w których te ferie trwają, ale na przykład w pierwszej grupie województw, w których były ferie, powinna rosnąć w tej chwili liczba osób poszukujących pracy, bo ta grupa już zakończyła ferie. No niestety tak się nie dzieje. Nadal ten wskaźnik spada. No zobaczymy, patrząc na poprzednie lata, no to po feriach następował już wzrost ludzi poszukujących pracy w budownictwie. Ja myślę, że to jest też kwestia warunków pracy, czyli no, pracownicy, którzy szukają pracy w budownictwie, prawdopodobnie będą czekać, aż się ociepli i faktycznie ruszą pełną parą roboty budowlane. No bo w tej chwili, tak jak mówimy, zleceń jest dosyć sporo, natomiast nie wszystkie nadają się do wykonania teraz, a nawet za tydzień czy dwa. Wobec tego tej pracy w budownictwie takiej bieżącej też za dużo nie ma, chociaż no jak widać skala wzrostu zapotrzebowania na robotników budowlanych rośnie. Proszę Państwa, luty jest zazwyczaj najsłabszym miesiącem dla budownictwa wykonawczo, bo nawet jak zamówienia są, jak w ubiegłym roku, czy nawet teraz, to raczej w terminach wiosennych. Dlatego obroty w firmach są niskie, a w tym roku z powodu mrozu bardzo niskie. Z pewnością czeka więc nas wiosenna kumulacja zamówień i nerwowość na rynku. Po spadku cen usług, z jakim już mamy do czynienia, przyjdzie szybki ich wzrost, co tylko pozornie najpierw sprzyja inwestorom, a później wykonawcom. W praktyce zawsze jest problem z realnym kosztorysem inwestycji, co oznacza ich niedoszacowanie lub nawet przeszacowanie. Zapraszam za tydzień, powiemy, czy nadchodzące ocieplenie wpływa na poprawę rynku budowlanego, czy też nie. Do zobaczenia Państwu.